Ziomeczki, ziomeczki, ziomeczki. Dzisiaj wbijamy Carla na sześćset pucharków. Będzie moja najlepsza postać w tej grze. Dobra. Próbujemy wbić. Powinno być za pierwszym, w pierwszej gierce i będzie gity. Będzie gites, jak wbijemy. Robicie tak, robicie tak, pyk. To oni się tu biją. Wy tu przychodzicie i wygrywacie gierkę. Plus dwa akurat. sześćset pucharków. Nie sądziłem, że ja kiedyś to zrobię. No i jeszcze będzie się długo wczytywać. O, jednak nie. sześćset pucharków. Dobra, jedenaście dni. Dobra, to gramy więcej. To widzimy się, jak będę wbijał siedemset. Na razie. Jednak lekka zmiana planów. Będziemy wbijać El Primo na sześćset pucharków. To widzimy się, jak już będę go wbijał. Jednak ziomki wziąłem Carla. Bo tym El Primo to mi tak nie szło. Że szok. Tam chłop poleciał. I wraca, jak on? No nieźle, no. Dobra, widzimy się. Dobra, ziomki, wbiłem jednak Franka. Będzie lepiej. A tak w ogóle to witam wszystkich widzów. Dawid was... Mój kolega Dawid was wita. Dobra, to widzimy się może za chwilę. Ej. Muszę go wypróbować. Daryla. Dobra, teraz go wy... Jednak Daryl to jest gówniany na tą mapę. Biorę dalej Carla. Na razie. Patrzcie, co się przed chwilą w grze działo. Jedna Jackie była. Nazwałem kuźwa dziewiąte miejsce. No to nieźle. Dobra, widzimy się za chwilkę. A tak naprawdę na razie wbiłem sześćdziesiąt, sześćset pucharków na Carlu. Na razie. Na